Unboxing. Najpierw frytków, bo frytki potem jak są, wiecie, jak są zimne, to są niedobre. No kurwa, show must go on w ogóle, nie wiem po co mi słuchawki. Nie ma żadnego dźwięku. Ja jestem jedynym dźwiękiem w eterze. Dobra, się dalej zapowiadamy. <laughs> Wiecie, to mam taką propozycję też. Dziękuję. W sumie teraz mi skałki przydadzą. Że zrobimy tak. Była wcześniej taka propozycja. Ja bym to po prostu wtedy usunęła skałę, ewentualnie rolowała jeszcze raz. Żeby poglądać jakieś unusual videos. I możemy to porobić. Ja sobie pojem na spokojnie. I będziemy sobie oglądać unusual videos. Dziękuję. Odław się. Bo to mówiliście, że to doglądają na streamach i ten. Niech będzie.
W Carrefourze w programie Act for Food mamy do wyboru tysiące zdrowych produktów w niskich cenach. Carrefour. Możemy jeść mądrze.
Anderson. Robert. Boudreaux.
Gabe, what do we got here?
You know what? You know what? We got a lot of
My birthday dinner for the Sochi. Big 3 years old. He's got steak, sweet potato.
Can I get a flatbread? Oh, I said a flatbread.
<gasps> Aż mnie to zabolało. Nie no, muzyka jest. W jakim sensie poprawić obraz? Mogę zrobić tak, czy po najwyżej. O, no to tylaczek. <laughs> Dupsko. A weszła!
Hey, babe. How that peach cobbler tasting?
It's all right. I had better at a school cafeteria.
Co kurwa?
Bro, why this dog head so skinny?
Dobra, gdzie jest ketchup? O, jak słodko. <laughs> You're doing so fine.
All right. Come here.
Taki słodki. No chuj. A jak tam z tyłu łazi personel, to wiecie.
Hey, ghost.
Hey, girls.
Hey, what's up, Ahana?
You know what they say? It's always the man upstairs.
<laughs> Śpi sobie słodziaczek. Uważam, że ludzie są śmieszniejsi i ich ból mnie bawi bardziej niż zwierząt. Czemu? I kto to będzie potem sprzątać? <laughs> To było kurwa epickie. What's up?
Come, my son, come.
How I love this pretty bed. Now I'll rest my weary head. Good night.
<laughs> Ale się punkocze. <laughs> Kosiara mocy. Ale za długo to ciągnęli, zaraz przestał być zabawny.
Take your garlic, right, and trace it wherever you want your egg to stay. I'll be back. Now go ahead and crack your egg into the circle. Come on out of there, eggy. As you can see, it stays in that circle. Let me get another one. As you can see, I lied. That shit did not work. I think I did it wrong.
<laughs> Kapibara! <laughs> Słodki jest. Cute as fuck.
Oh, it's just your demise.
Okej. Idź łokota. <laughs> Przenośny sracz, cudowny.
No.
No cieszę się, że mogłam pomóc, truskawka.
Wiecie, jak to jakaś taka licencja, coś w tym, co możesz sobie wydrukować raz, jeśli to jest jakiś certyfikat, to może być problem.
Boy, what the fuck going on in Miami, bro? No, shit, this shit just disappeared.
Nie wiem, o co chodzi, ale jebło. Okay. No, kojarzę tę grę.
What he eat? He vegan? Yeah. Niggas got vegan ducks out here. That's what the fuck. You better not fry them tomorrow. It's Sunday.
Kaczka na tym, ja nie mogę. Czemu ty napierdalasz tego gołębia, typiarzu?
Kenzie, you look like MJ. Kenzie, don't Kenzie look like Michael Jackson?
<laughs>
It's Mike. Look.
No to mnie wygląda trochę jak Michael Jackson. Co to kurwa za dźwięk?
I hear you.
<laughs> Co jest nie tak z tą żabą?
Well, this is what it looks like when a frog goes down a slide. Now it... Oh, oh, oh!
Really? I needed to.
<laughs> Widać, to nosi... O! To jest jakaś świnia morska? Ale pierdolała. O. <laughs>
Full Metal Alchemist. Full Metal Alchemist.
Nie rozumiem chyba. To było zajebiste. Kociocho.
Tickle, tickle, <laughs> tickle, tickle.
Me man a beat by.
What the fuck, man? Come on.
You are not a gentle boy. You kind of are.
Ale jebło. Wypierdoli to. <laughs> Ja kurwie.
Puedes hacerme un sandwich? That means, can you make me a sandwich in
But you're just a pretty princess. Come here. Aż nie tą dziurą poszło, nie? Ale bym się przestraszyła takiej żaby. Szkoda, że nie było tam dziecka, znaczy co?
Yes.
<laughs> Na kurwie dziada. <laughs> Jak dla mnie żaby spoko, tak długo jak nie są blisko mnie. Czy się kurwa złamie.
There is no such
O, jak się skrada słodko.
Hey! You can't park there.
Nie, bo ty. O co tam chodziło?
There.
Że to, że był wypadek?
You can't park there.
Jerzyk? Mała kapibara? Jerzyk. Jebnie komuś w dom. Jebnie komuś w dom. O, nie.
Look at this idiot.
Kurwa, ja jem.
I looked at a tree the other day, like really looked at a tree.
At a tree?
Yeah.
What does the tree do?
Nothing, it was a tree.
In the rearview mirror. Yes.
Yo, this dude was rocking on my hat the whole time. Yo.
Ale coś tu musi cenzurować.
Steal this for me? I mean, oh, this?
Who thinks
this? Steal this for me? I mean, oh, this?
<laughs> Dobra kamera.
Who thinks Watson is too heavy? Raise your hand if you think he's too heavy. Does anybody think he's too skinny? No. Okay. So I'm very proud of you guys. You got 100%. He's perfect.
Oh, who's the perfect boy? O, znam to, ale pierdolnie. <laughs> Za debilizm się płaci. Co to jest za gówno? Na, Puste Oreo?
What the fuck?
Ty pierdolę, co za debilka.
I'm honestly terrified of spiders.
What's brown and sticky? Oh. A stick.
Przyjdzie i mu jebnie?
Do a flip!
W ogóle kocham fryz i w ogóle styl tego typa, co siedział na łóżku. Tak bardzo dobre, cudowne lata. Stare.
Okay, come on! Oh, whoa!
Ale pierdolnęła mordą. Freciak!
Damn. Listen to.
Znaczy są takie pozytywistyczne wiadomości. O, koniec. O ja! Rick. Ashley. Ashton. Whatever.
Beans, egg, jam, cheese.
So beautiful to me, can't you see?
No znowu coś cenzurowanego, no come on.
You crazy, dog.
Ale pierdolnie. Aż mnie zabolało, nie? Aż mnie ciary przeszły.
I'm gonna call you back.
Mam wrażenie, że już widziałam gdzieś to scenę. Jakbym widziała już to gdzieś wideo, na przykład jakiegoś streamera. You know the rules and so do I. Say goodbye. Co to jest w ogóle za stworzenie? Czy to jest jakaś latająca wiewióra? To chyba nie jest nietoperz. Wygląda jakoś tak lemurowato. Gdzie kolejny zjebany do domu wrócił. Pickle Rick!
Yeah, I like to dabble.
Jeszcze to śmiertelną miną.
Siema, szczurze.
Good morning.
Freciaki robią podobnie.
Top five slime.
<laughs> Jak damy im taką, powiedzmy, pastę witaminową mają, jak im dajemy na przykład właśnie coś takiego, że się smaruje na przykład na nadgarstek i one sobie wtedy, wiecie, siedzą u was na rękach i sobie śpią, że sobie jedzą, powiedziałem tego kota. I potem tak sobie liżą gębkę. Fretki mają też coś takiego, to się nazywa dead sleep. Lecz nie udało mi się tego złapać u naszych.
I am fucking crazy, but I am free.
A large ice water with light ice.
Okay.
And then a large Dr. Pepper, light ice.
Large Dr. Pepper, light ice.
And then a Sprite, white ice as well, and then that's it.
Że to działa. Ale się ktoś musiał wkurwić, co nie?
Oh, kitty.
Jake, egg me.
Co tam jest kurwa doczepiony?
Come on, come on. Only a couple of seconds left.
Payday. <laughs> To mi się kojarzy z tą strającą nad wiatrakiem <laughs> wiewiórą, nie?
Oh, it's just your demise.
This one? Chciałabym mieć taką bluzę. Zrobiłam sobie coś takiego, powiedzmy, przeszyłam sama, ale one jeszcze są za młode i za bardzo lubią dziczyć, nie umieją wyleżeć. No biedactwo, jak ty się tam dostałeś?
Well, see, I used to have fish, but now I don't. That don't look good. Oh. That didn't go how I thought it would go.
Ô, Rafa, cruza os dedos.
Sim?
Não, pra baixo assim. Isso. Agora olha a sola do pé. Ai, princesa.
Se fuder, mano. Eu sou macho, Zé. Sou
Oh my god, there's literally a giant horse right here.
Hi? <laughs> Mini mi. O chuj. Pszczoła z dziurki wyszła.
ارحبوا يا رجال ارحبوا.
Może być trochę ucięty, bo może mam trochę przeglądarkę ten. Ale nie wiem, jak dużo tracicie, więc ciężko jest mi się odnieść. Czy jakby to jest problematyczne na tyle, że traci kontekst. <gasps> Świnki morskie, jas. O, to znowu ten typ. Się niesie.
Okay. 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 You're okay.
Teraz. No. Dobra. <clears throat> To kolejne <clears throat> losowanie.